Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie zachęcam do zasubskrybowania go, dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co czytam, wypożyczam, publikuję i kupuję. A propos czytania i wypożyczania, witam w kolejnym odcinku Przeczytany z biblioteki. Jest to zarazem ostatni tegoroczny odcinek przeczytany z gościnnej biblioteki, czyli z filii numer trzy Miejskiej Biblioteki Publicznej w Dąbrowie Górniczej przy ulicy Wybickiego. Jest to komiks Loki, jakiś czas temu wydany przez Muchę Comics. Twarda oprawa, tak się prezentuje grzbiet, tak tył. Jest to komiks Marvela, taki jednorazowy, że tak określę, nie tworzący żadnej dodatkowej serii. Za komiks odpowiadają przede wszystkim scenarzysta Robert Rodi oraz artysta Esad Ribic. Komiks ten, tak jak już wcześniej powiedziałem, wypożyczyłem w Miejskiej Bibliotece Publicznej w filii numer trzy przy ulicy Wybickiego. To jest w Gołonogu, jakby ktoś się interesował. Co, czytając ten komiks, pierwsze co się zwraca, zwraca uwagę, to kapitalne ilustracje. Pod względem graficznym jest to mistrzostwo świata. Jest. Grafiki są rewelacyjne, kapitalne, po prostu dokładne, szczegółowe, klimatyczne kadry przedstawiające Asgard. Jeżeli chodzi o fabułę, to mamy sytuację taką, że Loki triumfuje. Skuty, od, skuty Thor trafia do więzienia, Odyn, nie Odyn, Odyna w tej chwili nie ma. Loki mianuje się władcą Asgardu. No i udało mu się to zrobić, zaciągając pewnego rodzaju długi u różnych postaci i te postacie ciągle się do niego zwracają o to, żeby te długi spłacał. Nie jest mu to na rękę i ogólnie rzecz biorąc, czytając ten komiks, ja cały czas miałem wrażenie, że Loki osiągnął to, co chciał, ale nie do końca czuje się z tego powodu szczęśliwy, jakbym to określił. Cały czas ktoś mu z kimś rozmawia, ktoś, ktoś kwestionuje jego sukces, jego przywództwo i cały czas są jakieś wątpliwości, czy to na pewno to. I wydaje się, że najważniejszym elementem, którym wszystko tak naprawdę może zmienić, to wszystko się kręci w jedną, jeden element, w jedną rzecz, to jest kwestia tego, czy Loki zdecyduje się na egzekucję Thora.
Bo to jest takie kluczowe, bo bracia, przyrodni bracia ścierali się przez wiele, wiele lat, wiele stuleci. Loki próbował, Thor go powstrzymywał i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I teraz w sytuacji, w której teoretycznie Loki wygrał, teoretycznie ma wszystko w garści. Wystarczy, że będzie chciał. Mógłby podjąć decyzję i zakończyć żywot Thora. Czy się na to zdecyduje, to tego wam nie powiem, bo to jest główny element, główne zapytanie tego komiksu. Czy on jest łatwy w odbiorze? I tak, i nie. Ta historia jest taka wewnętrznie spójna, ale jeżeli ktoś nie ma w ogóle pojęcia o mitologii Thora i Lokiego, w ogóle o mitologii Asgardu czy nordyckich mitów, to może się poczuć zagubiony, bo nie będzie, nie będzie wiedział na przykład, kim jest Heimdall, o co chodzi z tęczowym mostem, dlaczego. Ale wystarczy, że ktoś oglądał filmy Marvela, to już powinien być w miarę, w miarę zorientowany, kto, kto jest kim i dlaczego, tym bardziej, że postacie się generalnie pojawiają tutaj, które były w filmie i mniej więcej w podobnych rolach. Czy ogólnie polecam ten komiks? W zasadzie tak. Czy on, czy mnie zachwycił? No niestety nie. Taki średni z plusem. Aczkolwiek pod względem graficznym jest naprawdę, naprawdę rewelka. Jakie jest wasze zdanie? Napiszcie mi proszę w komentarzach. Ja zachęcam do odwiedzenia tej biblioteki w Dąbrowie Górniczej przy ulicy Wybickiego, filia numer trzy. Postaram się zamieścić link do tej pozycji w opisie i tam możecie sobie popatrzeć, jakie w ogóle komiksy mają, mają w tej filii, szczególnie superbohaterskie. Wiem, że mają troszeczkę tam klasyki Marvela, wiem, że mają Miss Marvel, wiem, że mają troszeczkę z wielkiej kolekcji komiksów D C, troszeczkę z kolekcji Transformers, troszeczkę całą Miss Marvel z Marvel Now i Marvel Now dwa zero. Mają jakieś yy, pojedyncze tomy Thora z linii wydawniczej Marvel Now, tak, czyli Thor Gromowładny cztery tomy i potężną Thor, czy Thor, nie pamiętam, Thor, czy potężna Thor z też linii wydawniczej Marvel Now, czyli Grom, Thor Gromowładna oraz Thor Kto dzierży młot. Dla tych, co byli w, ostatnio w kinie na Miłość i Grom, to mogą z chęcią sobie zerknąć na te komiksy. Fajne, warto zapoznać się. Jeszcze raz zachęcam do odwiedzenia tej biblioteki. To by było na tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.